Hej, witam Was wszystkich na moim kanale. Dzisiaj zdrapki same za dyszkę, krzyżóweczka, premia 777, mega pensja i góra kasy. Wydałam na to 4 dyszki. No i oby było warto. Może sobie zaczniemy od krzyżówki. Ja myślę, że to będzie najlepszy pomysł. Nie wiem, jak to za bardzo zrobić, żebyście po prostu widzieli. Może sobie zdrapiemy najpierw dwie, a później na końcu sobie zdrapiemy tą pozostałą, no bo innego rozwiązania jednak nie widzę. Ja będę po kolei tutaj odkrywać literki, będę Wam mówić, jaką mam literkę, dobrze? Pierwsza literka jest literka T i od razu Was przepraszam na wstępie za moje pazury, ale one nie są brudne, tylko lakier po prostu mi nie chce zejść, nie wiem jak to zrobić, bo po prostu tak gdzieś ciemny lakier to zawsze ufarbuje te paznokcie. Teraz sobie drapiemy literkę T. Co my mamy w bonusie? Busola. Także tam nie ma T. Teraz mamy literkę C. Tutaj. Dawno nie miałam krzyżówki, bo jak wiecie, ją się długo drapie, także staram się Wam tego oszczędzać. Ale sobie tu zaraz zdrapiemy. K szukamy. Nie wiem, czy mówiłam K szukamy. Dobra, tutaj mamy K. Następną literką jest P. Jak pamiętacie, kiedyś w konkursie ja zadałam Wam pytanie, <clears throat> jaką zdrapkę najbardziej lubicie. No i oczywiście z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że 90% Was odpowiedziało, że krzyżówka XXL. No i to jest też moja ulubiona zdrapka. Ale bardziej wolę ją sobie prywatnie dla siebie drapać. No bo tak jak mówię, długo, długo na niej schodzi, prawda? Teraz szukamy Z.
Tutaj mamy dwa pod rząd. Następną naszą literką jest S, czyli mamy w bonusie w busoli <clears throat> mamy jedno S. <clears throat> No i sobie jedziemy dalej. <clears throat> To jeszcze żadne słowo nam się nie trafiło. No ale może jeszcze coś będzie. D teraz mamy. Literka D. Następnie mamy R. Teraz kolejna literka, bo na razie więcej nie widzę. <clears throat> Przepraszam Was. Mamy teraz I. G było, to tu jeszcze jest. Następnie mamy N. N tutaj. Następnie mamy O. Noc, nasz pierwszy wyraz noc. Ekstra. Tej też mamy oko. I teraz następną literką jest L. Ciekawe, czy A będzie moja ulubiona litera. Dobra, następnie mamy B, czyli tu mamy.
N tu jest jeszcze zaległe. Literka B. W drugiej nie widzę. Teraz mamy Y, szukamy. O, mamy drugi wyraz, jest to dyptyk. Dalej mamy W. Dalej mamy J. To jest już nasza przedostatnia literka. I ostatnią literką jest U. Jednak nie było A. Dobra, czyli przenosimy się teraz tutaj. I tak, będziemy drapać w inny sposób. Cyna. Pierwszy wyraz mamy cyna. C, Y, N, A nie ma, więc odpada. Taktyka odpada, bo są A Eden. Eden też odpada, bo nie było E. Filipiny. F raczej nie było. Lipiny. No nie, no nie mieliśmy F. Baku, B, nie ma A. Tak też odpada, bo nie ma A. Azot też odpada, bo nie ma A. Tutaj też jest A. Kos. K, O, S. Proszę. Jedno mamy. Teraz tak. <clears throat> Dodawanie. D, O, D nie ma A. Noe nie ma E. Football też nie ma F. Dno. D, N, O jest. Kuria odpada. Szlak odpada. Myjnia odpada. Stres odpada. I haczyk odpada. Czyli na moje oko, no to tutaj nie ma nic. No niestety, w tej krzyżówce nie zdobyliśmy nic. <laughs> Teraz mamy górę kasy. No i oczywiście mamy tutaj też sztabkę albo worek z pieniędzmi. I to również możemy sobie znaleźć. No i szukajmy.
Najpierw 27 mamy naszą liczbę, 4, 42, 38 i 34. Także tak to wygląda. Piątki nie mieliśmy. 37 też nie. 29 nie mieliśmy. Tutaj blisko, ale też nie. 14. O! Znajdź worek i wygraj dwukrotność. Jest! Mamy dwukrotność już przypisanej kwoty, ale jeszcze nie wiemy, co to za kwota. I mamy 27 ekstra. Widzicie? 27, worek 33, 9, 32. Szczerze mówiąc, to liczę jeszcze na jedną jakąś liczbę. <laughs> 41, 48, 44, 15 i 24. No nie, te dwie tutaj nam zostają. Super, ale sobie zdrapiemy później. Teraz mega pensja w ładnej fioletowej odsłonie. Jakie tu były stopnie wygranych? O, proszę bardzo. 10 stopni i jedziemy. 48, 42, 2. Zobaczę sobie może jakąś inną monetę, bo ta coś mnie wkurza. 24 i 5. No i sobie szukajmy. 34, 24. No i mamy już jedną wygraną. 46, 39. Tutaj mamy 44. Siódemka nie jest naszą liczbą. 16, 1, 29, 3. No niestety. 41 też nie. Mega pensja. 25, szóstka, dwunastka, 14, 11, 22, 27 i 49, czyli tylko mamy jedno, jest to 24. No i nam została <clears throat> ostatnia premia 777, gdzie nigdy nie umiem w niej wygrać, bo trzeba znaleźć siódemki. I w zależności ile ich znajdziemy, tyle wygrywamy. Także sobie szukamy.
Jak to tu było? Zobaczmy sobie. 9 stopni wygranych. Dobra. No i sobie szukajmy. Nasze siódemki. Może wreszcie. Arbuz, worek, trefl. Karo i dwie śliwki. Tutaj pusto. I tutaj też. Kolejne gry. Zostały nam jeszcze 5 gier nam zostało. Wszystkich razem jest 10. Nie mam szczęścia do tej zdrapki, chociaż naprawdę raz, no i mówiłam, no widzicie, coś czułam, że ta zdrapka będzie szczęśliwa. Niekoniecznie chciałam ją dzisiaj kupić, ale pan mówi, żebym sobie wzięła. No i sobie wzięłam. Dobra, także mamy 3 wygrane zdrapki na 4. Czyli naprawdę jest fajnie. No i sobie zacznijmy może od mojej premii. I co my tu mamy? Dyszka, czyli nam się zdrapeczka zwróciła. Szukam sobie jakichś kodów. O, jest tutaj kod. Czyli mamy 10 zł. <laughs> Przypomnę, że wydałam 4 dyszki. Tutaj co mamy? Dyszka. I druga dyszka się zwróciła. No i teraz tutaj. Tutaj jestem ciekawa. Naszą pierwszą liczbą było 27. I tu mamy 10 zł. Jest fajnie. A tu? Tu mamy 10, a że dwukrotność to 20. Więc razem mamy tutaj 3 dyszki. Czy jest taka wygrana? Jest. Czyli słuchajcie, 30, 40 i 50 zł. 50 zł łącznie wygrałam. Znaczy wygrałam dyszkę tak naprawdę, bo wydałam 4 dychy, czyli dyszkę jestem na plusie, z czego się bardzo cieszę. Rzadko u mnie ostatnio takie wyniki. Według mnie jest to dobry wynik. No i widzicie, trzeba próbować. Chyba przejdę na te zdrapki za dyszkę, bo trochę fajniejsze są. No i oczywiście jeszcze zachęcam do udziału w konkursie, jeśli nie wzięliście nie w tym odcinku poprzednim, tylko jeszcze we wcześniejszym jest konkurs, także zapraszam serdecznie. Można jeszcze brać udział. Także trzymajcie się ciepło, no i oczywiście życzę podobnych wygranych. Cześć!